Czy on zrobił dobrze? Ja uważam, że major szukał śmierci. Dzień dobry, bardzo przepraszam. Mam pytanie do pani. Robimy film dokumentalny o Hubalu i o Gałkach. Tu jest miejsce, gdzie jest taki pomnik, tam gdzie było Sokołowscy mieszkali. Gdzie to jest ten pomnik? Gdzieś na skraju, na końcu wsi.
No to tutaj na zakręcie.
Tutaj, ale tam jest też na końcu.
No właśnie, tam chyba to mi się, bo ja byłem przed dwadzieścia lat temu i gdzieś na końcu wsi jest taki duży głaz.
Wrócić i tam będzie po prawo taki asfalt.
Aha.
Tak, i, to, i tam pan pojedzie i, i tam będzie taki pomnik po lewej stronie.
O właśnie, to chyba jest to, w tamtym miejscu, tak, tak.
To, tak, tak, to musi się pan.
Mój pierwszy kontakt, gdzie pojawiło się nazwisko major Henryk Dobrzański Hubal, to czasy mojej młodości. Pojawiła się książka Melchiora Wańkowicza Hubalczycy. A to jest literatura pierwsza, podstawowa. W jednym z artykułów wyczytałem, że w Łodzi mieszka córka majora Hubala, pani Krystyna Sobierajska-Dobrzańska. Spotkałem syna, Henryka Sobierajskiego.
Patrzę, że z wystroju tego pokoju, w którym, pokoju, w którym mieszkali, wszystko diabli wzięli. Nie ma żadnego <clears throat> zdjęcia, obrazka, bo wszystko zaginęło w czasie wojny. Staram się zawsze wobec innych osób mówić major Dobrzański. No bo dziadek to już jest taki stopień pokrewieństwa i zażyłości mentalnej, że już nie, nie zostawiam sobie żadnej przestrzeni na komentarz, tak? Już jestem zamknięty, bo, bo major Dobrzański to mój dziadek, kropka.
Kiedy dostał konia od bodajże małżonki, pytał się cały czas, skąd znalazła pieniądze na konia, skąd nagle taki prezent i za każdym razem odpowiadała, nic ci do tego, a że major był e, dosyć wybuchowym człowiekiem, to pewnego razu, kiedy usłyszał odpowiedź nic ci do tego, poszedł do stajni i wyrył na tabliczce z imieniem konia nic ci do tego i od tej pory koń właśnie tak się nazywał i tak się przyjęło.
I to była po prostu miłość, taka ojcowska miłość. Major był dla ojca po prostu wzorem, przykładem, no chyba niedoścignionym wzorem do naśladowania.
Mówiąc o, o wstąpieniu majora Dobrzańskiego do naszych legionów, musimy mieć w pamięci, jak to powszechne było. Masy polskich żołnierzy, którzy czy to pod egidą austriacką, czy rosyjską, czy pruską próbowali przebić się na niepodległość. Nie było również chyba nic wielkiego w jego odznaczeniach pierwszej wojny światowej, z odsieczy Przemyśla Lwowa, czy też z wojny dwudziestego roku. No, skompletował wtedy cztery krzyże walecznych, Krzyż Virtuti Militari. Takich też było wielu. To, że przeszedł do legendy i historii, to jest jako Hubal. Nie jako kapral, sierżant, porucznik i rotmistrz Dobrzański, lecz jako major Dobrzański. Czyli mówimy o trzydziestym dziewiątym, czterdziestym roku i to jest jego stempel w historii.
Kim był Hubal? Kim byli tamci żołnierze? Kim, kim byli powstańcy? Kim byli ludzie w danej sytuacji, która się wydarza? Stajesz nagle jako odważny, waleczny człowiek i jesteś zdecydowany. I nie, nie kalkulujesz, czy to jest y, y, historycznie y, później będzie słuszne, czy, czy nie, tak?
Postać niezwykle barwna, też bohater drugiej wojny światowej. Taki rzeczywisty bohater, bo legenda Westerplatte czy legenda Hubala to takie legendy, które są niepowtarzalne.
Mazowsze dla funkcjonowania oddziału Wydzielonego Wojska Polskiego majora Hubala to kluczowa sprawa, dlatego że mamy trzy punkty, które można powiązać z tym funkcjonowaniem oddziału i które są symbolem oddziału Wydzielonego Hubala. Pierwsze to Krupki, drugie to Gałki Opoczyńskie i trzecie to Hucisko. Pierwsze z miejsc Krupki. Dociera do Krupek na pomoc walczącej Warszawie, dowiaduje się, że Warszawa padła i podejmuje decyzję o tym, aby kontynuować szlak bojowy. Gałki, ponieważ jest to miejsce, w którym oddział przebywa na początku czterdziestego roku. Tam rozrasta się do prawie czterystu żołnierzy. To się robi duża formacja wojskowa. W lutym czterdziestego roku prawie czterystu żołnierzy pod bronią, w mundurach. U boku Niemców po, w Opocznie stacjonują Niemcy w Opocznie, czyli kilkanaście kilometrów od Gałek. No to jest, to, to jest ważne wydarzenie. I wreszcie Hucisko, czyli bitwa trzydziestego marca czterdziestego roku, wygrana bitwa w czterdziestym roku w, w Polsce, no, sztandarowa. Nie, nie było takiego przejawu aktywności żołnierza polskiego, szczególnie zwycięskiej.
Dowodząc resztkami sto siódmego i sto dziesiątego Pułku Ułanów, dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku dotarł do Krupek Górek, a dokładnie do dworu, który był położony w tej wsi.
No i tu zapadły te najważniejsze decyzje, które stworzyły nie tylko legendę, ale także historię majora Henryka Dobrzańskiego, który później, jak wiemy, przyjął pseudonim Hubal.
To mamusia stoi y, z taką zmechlina wojną. A tu mamusia jest przy pomniku, co jest w Gałkach.
Gałki to druga miejscowość bardzo istotna i ważna w historii oddziału, ponieważ no, tamten oddział rozbudowywał się, tworzył się. Tam powstał w pewien sposób uregulowany. Nie ma innych zdjęć oddziału, tylko i wyłącznie powstały one w Gałkach. Tu mamy akurat zdjęcie plutonowy Józef Lewandowski, który według przekazu wykonywał te zdjęcia. Major niespecjalnie był zadowolony, żeby te zdjęcia powstawały, bo to jest niejako dowód dla Niemców. Sam oczywiście na tych zdjęciach nie występuje, za wyjątkiem jednego zdjęcia. Jest to to słynne zdjęcie w szaliku. Major stoi w otoczeniu swoich najbliższych oficerów. To jest jedno ze zdjęć, na których przyjechały łączniczki, łączniczki z Warszawy, Ludmiła Żero i Genowefa Ruban, i przywoziły do oddziału medykamenty, przywoziły różne rzeczy ciepłe dla, dla żołnierzy. Były wsparciem. Jako łączniczki bardzo często odwiedzały oddział właśnie w Gałkach.
I plotki różnie, jak tam to potrafiły powiedzieć, że Hubal to chodził po wsi i żebrał jedzenie.
No, jak wszędzie, jak wszędzie.
Mamusia mówi, jakby tak stanął ten Hubal i kilka osób z nich, żeby powiedzieli, który to jest Hubal. Ja to jak to mamusia mówiła, to ona tylko tu ze wsi miała tylko ona, no bo ona piekła im ten chleb, oni zwoziły z Radzic.
Z Radzice, w Radzicach, tak.
A no widzicie, to co to, to, to pamiętam.
Od Łukasza Batysiaka. Tak, Radzice.
Mąkę, powiedziały, że tutaj na przykład na Gałkach powiedziały, że im zboże zabierali, koniom dawali. Nieprawda to jest. Mamusia mówi, wszystko miały saniami przywożone.
No, ale to... Tak.
Jeszcze mówi, jakby przyszedł kto biedny, to jeszcze kazał dać.
W tych Gałkach była odrobina wolnej Polski.
Najpierw pułkownik Kukulicki, później rozkaz podpisany przez Grabicę. Major tam wtedy dostał białej gorączki, właściwie nie wiadomo było, jak odpisać na ten rozkaz. No, to podobno było z inicjatywy ojca, że mówi, no panie majorze, pan nie musi znać nie wszystkich pseudonimów, nie wiemy, kto to jest Grabica i tak dalej. I w tym stylu trzeba to sobie odpisać, że Nie znam żadnych Grabiców, takowe rozkazy mam w dupie.
Ówczesnym dowódcą, a tym, który rozwiązał oddział w sensie formalnym, był Grabica. Jak wiemy, Grabica to jest Grot Rowecki. Są czasy, czasy, które po pierwsze wymagają od nas samodzielnych decyzji, a przede wszystkim własnej diagnozy.
O, wiesz, na przykład takie budynki, to sądzę, że to one pamiętają czas wojny. To, to tu widać mnóstwo, mnóstwo. O, i tu jest właśnie ta, czy to jest ta rzeka, która przedziela te dwie wioski? Prawdopodobnie. O, i jest, mamy, tak, to jest ta właśnie rzeka. I właśnie mamy zaraz po lewej stronie jest kierunkowskaz, gdzie kieruje nas właśnie na to miejsce, gdzie ten bój został stoczony. Pomnik majora Hubala. Jesteśmy w miejscu, które w historii oddziału Zielonego Wojska Polskiego majora Hubala jest bardzo istotne i ważne. Tutaj odbył się bój, zwycięski bój majora Hubala z, prze, z przeważającymi siłami S S i policji. O godzinie jedenastej doszło do ataku sił niemieckich. Pluton y, Bilskiego nagle zaczyna się wycofywać pod siłą, pod naporem tych y, sił niemieckich. Major daje wsparcie, wysyła wtedy taki patrol konny na drodze, która prowadziła ze Skłup do Huciska. Tam się zatrzymały samochód policji i S S. I był rozkaz, że jeżeli dojdziecie do tego miejsca, obrzućcie granatami, co będzie sygnałem dla plutonów piechoty, żeby wtedy frontalnie zaatakować. Gwałtownie obrzucili ich granatami. Nastąpiła panika wśród tych Niemców, którzy tam byli. Ale to był sygnał, żeby ruszyli nasze plutony piechoty. I to właśnie był cały zmysł majora, żeby właśnie spowodować na zapleczu Niemców chaos. A chaos to po prostu jest przegrana. Z naszych zginęło bodajże jedenastu żołnierzy, bo po stronie niemieckiej to były dość straty znaczne. Mówiło się, że ponad stu Niemców zginęło.
Na Mazowszu zarówno Krupki, Gałki i Huciska są bardzo istotne na różnych etapach. Dla mnie taką kwintesencją działalności Hubala jest jednak bitwa, no bo to był żołnierz.
Historia majora Dobrzańskiego Hubala, ona nie mogła się zacząć, gdyby nie było jakiegoś tego ziarenka. Tutaj tą kluczową osobą był Roman Rodziewicz. Przeszedł z majorem cały jego szlak bojowy przez obozy koncentracyjne, trafił do drugiego korpusu i znalazł się we Włoszech. Doszło do kontaktu z Melchiorem Wańkowiczem. Rodziewicz zaczął opowiadać tą swoją historię z majorem.
Książka nosi tytuł Hubalczycy. I Wańkowicz po wojnie był korespondentem wojennym w drugim korpusie, pod Monte, bitwa pod Monte Cassino. I po wojnie dotarł do niego Roman Rodziewicz. Wańkowicz się przyczynił, że on to pokazał z, z takim pietyzmem i urokiem i zachwytem.
Książka na pewno była ważną pozycją, natomiast filmy w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, polskie dobre kino w tamtych czasach, no, budziło duże zainteresowanie i było dostępne publicznie. Myślę, że ten film to był taki bardzo ważny sygnał, w którym ta postać została po prostu przypomniana.
Tak jak myśmy właśnie zaczynali ten film, to społeczeństwo żadnej prawdy nie znało, bo zresztą bardzo mało ludzi wiedziało o Hubalu, prawda?
Oglądałam film Poręby Hubal, odkąd byłam mała. Tata puszczał, kiedy tylko um, był w telewizji i dla mnie na przykład bardzo to pomogło tak zwizualizować całą, całą historię.
I ja uważam, że to, że powinno się filmy robić małe, duże, książki pisać, pokazywać. Obraz jest bardzo ważny, niech to pójdzie do telewizji, dlatego że my mamy historię, która po, będzie, ludzie będą mieli łzy, łzy w oczach.
I gdyby nie ten film, społeczeństwo nasze by tego Hubala też nie znało. Dobór aktorów do tego filmu jest doskonały, mówiąc o samym majorze Dobrzańskim, o Ryszardzie Filipskim, który odtworzył główną rolę wspaniale, bo tak naprawdę ja, jak, jako młody człowiek, kiedy się zacząłem interesować, tak sobie wyobrażałem Hubala.
Miałam takie, można powiedzieć, wyraziste sceny, które do dziś wszyscy pamiętają i opowiadają. Pamiętamy, jak przeskakujesz płot, pamiętamy, jak płacisz, płaczesz w kościele, pamiętamy, jak cerujesz koszulę Hubalowi, którego kochasz. Udało się stworzyć postać w tych kilku scenach, która jest wyrazista, zapamiętywalna i wszyscy wiedzą, że Tereska była.
Marianna Cel-Tereska w oddziale była osobą, która rzeczywiście miała dość znaczny wpływ. Była traktowana jak normalny żołnierz. Trafiła również podejmować decyzje mądre, prawda, a jeszcze z mężczyznami w oddziale.
Ojciec po prostu w pewnym momencie zebrał wszystkich Hubalczyków, założyli klub, żeby pamięć o Hubalu wychodziła jak najbardziej na światło dzienne. Dzisiaj się mówi, że była to jakaś uległość wobec władzy tamtejszej czerwonej. Pamiętam, jak, jak pani Krystyna Sobierajska od Moczara dostała, odebrała krzyż dla majora Virtuti Militari, który przyznała Rada Państwa. Też pamiętam, że ojciec przez telefon rozmawiał z panią Krysią. No nie wiedziała, czy jechać, odebrać ten krzyż, czy, czy nie jechać, nie odebrać, jak to zrobić. To ojciec mówi odebrać, no bo to jest jedyna droga, żeby na światło wyszło to, to co major budował, zbudował.
Wiemy, że historię piszą historycy. <laughs> Czasami to robią w sposób bardzo rzetelny. Często tę rzetelność relatywizują ze względu na potrzebę przechowywania tego lepszego, bardziej budującego obrazu przeszłości.
Po prostu była taka polityka partii, głównie pana Moczara, który tam w tej chwili, wtedy był jakimś tam ministrem, szefem Zbowidu, no i chciał też tą swoją walkę partyzancką jakoś tam pokazać, że no byli też inni partyzanci i dlatego wtedy od tego Moczara zaczęło się, że Hubal został pierwszym partyzantem. Ojciec się z tym nigdy nie zgadzał, nigdy. Zresztą Hubal mówi, to nie jest walka partyzancka.
Dzisiaj tak naprawdę na tym etapie wiedzy my mamy możliwość wykrywania co jakiś czas rzeczy, które dopisujemy do jego biografii, ale również pojawiają się to, co mówimy o pewnych mitach, bo one się zawsze będą tworzyły. Przy, jeżeli czegoś do końca nie wiemy, to zastępujemy tą wiedzę jakąś legendą, jakimś mitem.
Dokąd bohater powinien walczyć, dokąd stawiać opór, a kiedy po prostu pogodzić się z sytuacją. Pewnie zawsze się będziemy zastanawiali, czy ta jego walka, te potyczki, te bitwy, te pacyfikacje, które były później przeprowadzone przez Niemców na ludności cywilnej, czy to miało sens. No w sumie zginęło ponad dziewięćset osób.
To w wyniku bitwy pod Huciskiem Niemcy wprowadzili swoje siły Wehrmachtu, e, uważając, że siły policyjne S S nie są w stanie poradzić sobie z armią Hubala. Niestety to w wyniku tej bitwy doszło do pacyfikacji wsi, no a w konsekwencji do wielkiej obławy na majora Dobrzańskiego.
Tak naprawdę sam nie mogę tego zrozumieć. Sam nawet jestem w stanie sobie wyobrazić, co można czuć w momencie, kiedy przychodzą, aresztują, zabierają, palą wioskę, zostajesz z niczym. Nie, to nie jest tutaj. To nie jest tu gdzieś tam. A czekaj.
Ale to było ogólnie dostępne. Tu można wejść tą furtką? Zatrzymaj się tutaj, wejdziemy tam tą furtką. Zobaczmy, czy to jest... Od... Tak, to jest to. To jest to miejsce. Jesteśmy w Mechlinie, to jest miejscowość właściwie sąsiednia Gałek. Tu właśnie jesteśmy w miejscu, gdzie jest tablica, która upamiętnia wszystkich tych zamordowanych mieszkańców wsi, mężczyzn Gałek i Mechlina.
Historia Krzyża Virtuti Militari była taka, że po tych wszystkich perypetiach kolacyjka wesoła, major opowiadał różne doświadczenia z, jeszcze z, z pułku, jak był, z zawodów hipicznych, na których przed wojną startował. No i w pewnym momencie, pochyliwszy się tam coś nad stołem, ale coś brzdęknęło, patrzą wszyscy, spadł właśnie krzyż, który miał, major miał zawsze przy mundurze. No i major go tam podniósł i taki smętny, tam wszyscy tak mówią, no to, to, to na szczęście. Major mówi, że, no, że nie, to nie na szczęście, to już koniec.
Cały czas jego informatorzy mówili, że wkoło są otoczeni przez siły niemieckie. Ale było ich tylko zaledwie dwudziestu dwóch, więc nie było to żadna siła, która by cokolwiek stanowiła. Te wszystkie marzenia o tym, że wesprze na wiosnę aliantów i tutaj będzie w Polsce jakaś forma powstania, że będzie potrzebny, spełzł na niczym. Właściwie był otoczony, osaczony. Poza tym był w bardzo złej kondycji psychicznej. Obciążał siebie za pacyfikację Skłup, Hucisk i Zagałki. trzydziestego kwietnia czterdziestego roku o godzinie piątej trzydzieści nastąpił zmasowany atak. Niestety, ale trafiła kula majora Dobrzańskiego i poniósł śmierć na miejscu.
Potrzebujemy jako naród bohaterów dla swoich pokoleń. Potrzebujemy ludzi, którzy byli, którzy są niezłomni, odważni, którzy przeciwstawiają się niegodziwości, złu i kłamstwu. Potrzebujemy takich ludzi, ponieważ musimy to powiedzieć swoim dzieciom i swoim wnukom. Bądź odważny, nie kłam, stań w obronie, postaw na swoim. Jeżeli wierzysz w coś, idź za tym, tak? Nie kalkuluj, nie kombinuj.
Mija osiemdziesiąt lat, a my ciągle, mając tyle różnych możliwości, mając tyle różnych relacji, różnych rzeczy, które się pojawiały, tak naprawdę my ciągle nie wiemy, gdzie ten major jest pochowany.
Zginął człowiek, który swej przysięgi żołnierskiej nie złamał. Honoru polskiego żołnierza nie splamił. Niech nasi następcy wiedzą, że nie wszyscy w tych tragicznych dla naszej ojczyzny chwilach opuścili ręce. Że był jeden, co honor żołnierza i Polaka cenił ponad życie.